Cześć, witajcie, tutaj Tomek z amz.elite i w tym filmie opowiem Wam na temat problemów, które mogą wystąpić z ładowaniem zdjęć na lokalne marketplaces. Tutaj mowa o zdjęciach w odpowiednich językach, czyli na przykład zdjęciach w języku włoskim, które chcielibyśmy załadować do listingów na marketplace we Włoszech. Ja od 2003 roku mieszkam w Wielkiej Brytanii, od 4 zajmuję się e-commerce, od 13 sprzedaję na Amazonie, posiadam 3 własne marki, pracuję również dla startupu, który skupuje marki z Amazona i rozwija je poza Amazonem oraz w drugą stronę, a na tym kanale dzielę się wszystkimi informacjami, które zdobywam. Mam playlistę z hakami, dzielę się informacjami na temat PPC, co tam tylko sobie chcecie, jest około 160 filmów na temat Amazona. A w tym filmie opowiemy sobie o sytuacji, kiedy mamy listingi, które znajdują się, dajmy na to, w Wielkiej Brytanii, w krajach Unii Europejskiej oraz w Stanach Zjednoczonych i chcielibyśmy nawigować odpowiednio zdjęciami, a najlepiej właśnie posiadać lokalne zdjęcia w odpowiednich językach, szczególnie jeśli chodzi o zdjęcia w Unii Europejskiej. Tutaj taki krótki przewodnik bym chciał Wam przedstawić. To nie jest nic super skomplikowanego. Najważniejszą rzeczą w tym wszystkim jest to, aby umiejętnie te zdjęcia dodawać oraz identyfikować problem, jeśli mamy jakiś problem ze zdjęciami i z jakiegoś powodu zdjęcia na przykład załadowane we Włoszech w języku włoskim pojawiają nam się nagle w Stanach Zjednoczonych. Znaczy to, że w jakiś zły sposób wgraliśmy te zdjęcia. Ten widok, który tutaj widzicie, jest to widok tak naprawdę klasyczny, można powiedzieć, taki, który istniał od wielu, wielu lat, czyli normalnie tworząc listing i dajmy na to, że naszym źródłowym marketplace, bo zawsze jest takie pojęcie, to jest bardzo ważne, jest źródłowy marketplace. Jeśli rejestrujemy naszą firmę w Niemczech, naszym źródłowym marketplace będą Niemcy. Jeśli we Francji, to będzie Francja. Tutaj na przykładzie Wielkiej Brytanii chciałem Wam pokazać, czyli parę lat temu, dajmy na to, tworzyłem listing, dodawałem zdjęcia w Wielkiej Brytanii i te zdjęcia wszystkie były widoczne również w Unii Europejskiej oraz w Stanach Zjednoczonych. Jeśli chciałem być troszkę kreatywny i troszkę tak jakby wspomóc w wyborze produktu klientów w poszczególnych krajach Unii Europejskiej, no trzeba było wtedy jakoś to obchodzić i dajmy na to używać po prostu tłumaczeń, czyli miałem w języku angielskim większą czcionką napisany główny przekaz, to co chciałem na zdjęciu pokazać, natomiast również w lokalnych językach na dole musiałem mieć tłumaczenia. Ja tak do tego podchodziłem, niektórzy wrzucali angielskie listingi, natomiast jeśli były to informacje bardzo ważne, w ten sposób starałem się te informacje przekazać klientom we Włoszech, w Niemczech, Francji czy Hiszpanii.
I było to dosyć uciążliwe, ponieważ no, jeśli produkt jest troszkę bardziej skomplikowany, nie każdy, szczególnie w takich krajach jak powiedzmy, nie wiem, Francja czy Włochy, mówi koniecznie po niemiecku. I z radością oczywiście przyjąłem to, że powiedzmy tam nie 2 czy 3 lata temu, nie pamiętam dokładnie, Amazon wprowadził właśnie możliwość ładowania lokalnych zdjęć z lokalnymi tekstami, z tym, że tak jak mówię, tutaj można popełnić kilka błędów. Czyli tak jak widzicie, to jest standardowe tutaj podejście. Amazon daje nam możliwość nie poprzez edycję listingu, natomiast poprzez bodajże katalog. Ja tutaj zaraz postaram się pokazać jakiś screenshot, gdzie to się znajduje. Są dwie opcje ładowania zdjęć. Wygląda to tak, że musimy przygotować sobie zestaw 5 zdjęć, odpowiednio je nazwać według instrukcji Amazona i te 5 zdjęć, czyli zdjęcie główne plus 4 czy też 5 dodatkowych, zapisać w postaci, znaczy zamknąć je w zip file, czyli w skompresowanym folderze i ten folder ładujemy do Seller Central i tam mamy oczywiście wybór. Musimy najpierw się na górze przełączyć na odpowiedni marketplace. Po przełączeniu się, dajmy na to, na włoski marketplace, idziemy właśnie w to miejsce i ten zip file ze zdjęciami w języku włoskim ładujemy. Jeśli chcemy te zdjęcia lokalnie ładować, nie ładujemy ich z pozycji edycji produktu, czy też przez flat file, natomiast musimy przejść tutaj sobie do katalogu i w katalogu mamy tutaj taką opcję, która nazywa się Upload Images. I dajmy na to, że jesteśmy tutaj, chcemy dodać zdjęcia we Włoszech, musimy na górze w Seller Central przełączyć się na Włochy i tutaj wchodząc w katalog Upload Images widzimy taki mianowicie widok. Są tutaj podane instrukcje, natomiast ważną rzeczą jest to, że ta informacja tutaj na dole, że jeśli chcemy, jeśli oczywiście jesteśmy właścicielami marki, wrzucić zdjęcia właśnie na ten lokalny rynek, musimy użyć tutaj tej opcji, czyli musimy kliknąć Upload Here. Nadal jesteśmy we Włoszech, to akurat jest Anglia, ale powiedzmy jesteśmy we Włoszech i mamy instrukcję, jak nazewnictwo powinno wyglądać, to tutaj sobie można kliknąć i przeczytać o tym wszystkim. I tutaj ładujemy ten skompresowany plik z 5 zdjęciami. W ten sposób załadujemy zdjęcia na rynek włoski. Jeśli natomiast w przypadku Stanów Zjednoczonych troszkę to inaczej wygląda, ponieważ Stany Zjednoczone zawsze korzystają z globalnych zdjęć, czyli w moim przypadku globalne zdjęcia znajdują się na rynku brytyjskim i powoduje to, że zdjęcia, które mam na rynku brytyjskim, wyświetlają się również na rynku amerykańskim. I teraz trik polega na tym, że czasami można popełnić błąd i ktoś, jeśli chce dodać zdjęcia na rynku włoskim, zamiast zrobić to z pozycji właśnie tej strony, na której to zrobiliśmy, zrobi to z pozycji tej pierwszej strony, czyli tej pierwszej strony, którą jeśli wejdziemy tutaj w katalog i upload images i od razu tutaj wrzucimy zdjęcia włoskie. Pamiętacie, to jest to przeklikanie, gdzie powinniśmy zdjęcia włoskie wrzucić, ale przez pomyłkę, jeśli zrobimy to tutaj, to tutaj jest ładowanie globalnych zdjęć. Spowoduje to, że te zdjęcia włoskie pokażą się na wszystkich marketplace'ach w Europie, w Wielkiej Brytanii i w Stanach Zjednoczonych. Tak, więc wróćmy sobie teraz do slajdu. Czyli tutaj, tak jak widzicie, wygląda to tak jak poprawnie powinno być, czyli mamy główny źródłowy marketplace, dodaliśmy lokalnie włoskie, niemieckie, francuskie, hiszpańskie zdjęcia i USA wyświetla również zdjęcia z lokalnego rynku. To jest odpowiedni setup w moim przypadku. Teraz jest ta druga sytuacja, o której mówiłem, kiedy przez pomyłkę nie załadowaliśmy zdjęć włoskich w tym przypadku, które chcieliśmy sobie zupdate'ować tylko, załadowaliśmy je na tej stronie, która oferuje możliwość dodania globalnego zdjęć. Tak? Mam nadzieję, że to jest zrozumiałe. I wtedy to spowodowało, że zdjęcia włoskie pojawiły się również w Niemczech, Francji, Hiszpanii, w Wielkiej Brytanii i w USA. No i mamy teraz problem. I co mi się ostatnio wydarzyło? Zrobił ktoś właśnie taką pomyłkę, musiałem to naprawić. Udało mi się naprawić, ładując zdjęcia lokalne, tak? Natomiast Stanów Zjednoczonych nie mogłem normalnie naprawić. Mimo tego, że również Anglię naprawiłem z pozycji Anglii, ładując zdjęcia po prostu w opisach, no, w edycji listingu, USA wciąż pozostawały włoskie, więc w takim przypadku co musiałem zrobić? Musiałem mianowicie wejść w Seller Central do tego miejsca, tutaj katalog Upload Images, tak, jest to to samo miejsce i nie tutaj przechodząc, tylko właśnie na tym globalnym upload dodać zdjęcia angielskie. Te, które chciałbym, aby się wyświetlały w Wielkiej Brytanii i w Stanach Zjednoczonych, żeby ten włoski z tych Stanów Zjednoczonych wyrzucić. Czyli zrobiłem dokładnie to, czyli zdjęcia angielskie dodałem globalnie. To spowodowało, że amerykańskie zostało nadpisane, angielskie zostało nadpisane i wszystkie lokalne w Unii Europejskiej również zostały nadpisane przez angielskie. Czyli wróciliśmy tak jakby do tego oryginalnego układu, który przed kilkoma laty obowiązywał. I tak naprawdę cały proces powinno się zacząć od początku wtedy, tak? Czyli ten błąd w ładowaniu jednego z lokalnych zdjęć, w tym przypadku, tak jak mówię, włoskich, spowodował, że angielskie się wszędzie pojawiły, a potem nie można było z USA tego angielskiego usunąć. Mimo tego, że Amerykanie powinni wyświetlać angielskie zdjęcia ze źródłowego marketplace. Czyli taki był proces. Trochę to jest może zawiłe. No, przesłuchajcie sobie film jeszcze raz, żeby zrozumieć ten proces. Czyli jeszcze raz, kiedy ładujemy zdjęcia lokalnie, mamy do wyboru, tam są dwie strony. Jedna strona to jest zawsze Global Upload, czyli co byśmy tam nie wrzucili w jakimkolwiek języku, to ten język nam się pokaże na wszystkich marketplace'ach, które mamy, tak. Natomiast druga opcja jest opcją lokalnego wrzucania zdjęć, z tym, że w USA nie możemy lokalnie zdjęć wrzucić tylko amerykańskich. Nie możemy mieć na przykład dwóch zestawów zdjęć, jednego zestawu brytyjskiego pod brytyjskiego, powiedzmy, klienta i z tym samym produktem zdjęć pod amerykańskiego klienta, bo dajmy na to, w tym produkcie klient amerykański zwraca na coś innego uwagę niż klient brytyjski. Może byśmy chcieli mieć dwa takie troszkę różniące się zestawy zdjęć. Tego się nie da zrobić. Amerykańskie będzie w moim przypadku tutaj, jeśli źródłowy jest marketplace brytyjski, będzie wyświetlało brytyjskie zdjęcie. I to jest ważne, żeby w szczególności, jeśli już wejdziecie w ładowanie zdjęć włoskich, niemieckich, francuskich, hiszpańskich lokalnie, pamiętać, aby wybrać tę opcję, aby robić to z poziomu strony, nie tylko w Seller Central przełączyć się na Włochy, na ten kraj, ale również wchodząc w ładowanie zdjęć, upewnić się, że jesteśmy na tej opcji właśnie lokalnego ładowania zdjęć, no bo inaczej nadpiszemy sobie wszystko i będą problemy, będzie mix i po prostu potem będzie trzeba to wszystko rozwiązywać. Także dziękuję bardzo za uwagę. Jeśli film Wam się spodobał, dajcie lajka. Jeśli content Wam się podoba, zasubskrybujcie. Jeśli macie jakieś dodatkowe pytania odnośnie tego, bo wiem, że to może być takie trochę mylące. Ja też z tymi zdjęciami parę razy musiałem się tak naprawdę gdzieś tam zmagać. Piszcie pod filmem. Jeśli coś jest niejasne, odpowiem, może dokręcę coś, jeśli będzie trzeba. Dziękuję, trzymajcie się, hej.